Okej. <clears throat> Siemano, ja jestem The Player, a to jest pierwszy odcinek z gry Five Nights at Candy's 2. Tak, wiem, wczoraj Eleven wrzucił pierwszą noc i drugą noc, więc ja dzisiaj sobie nagram. Też będą dwie noce. Okej, zaczynamy. Hey! Are you there? LOL. <laughs> You lost the bet. Wstawaj z łóżka, tak jest, tak to będzie. You know what that means. Okay. You have to spend 5 nights in that old factory again. O, można napisać. Okej. Hej. Ha? Co to było? Jeden noc. Noc pierwsza. Dobra, wcześniej sobie trochę pograłem. I widziałem już jumpscare Cindy. Tak, bo w pierwszej nocy jest Cindy. W drugiej nocy już jest właśnie ta małpka. <laughs> A. Mam nacisnąć spację. <clears throat> Okej, mam nacisnąć spację, żeby zapalić. Okej. A. Wow! A, X, żeby schować od podpowiedzi. Nie, na razie nie schowam. A jak to działa? Dobra, schowam. Może szybciej będzie. O, zaraz działa? Działa! Muszę przyznać, że dobrze to zrobił. Tu grę. Co? Jeszcze raz. Aha. Czyli tutaj się odbija. Zaraz. A, to on chyba tak, bo tam było, że ten, że latarka. Że latarka będzie z telefonu. Tak? Z telefonu. Ha, działa. What? To gdzie ona była? Dun, dun, dun.
Okej, ona jest... Gdzie jesteś? Cześć, Cindy. Hej! Mhm. Jesteś tu. To prawda. Ty pewnie biegasz. Oj, co? Przepraszam. <gasps> Łożesz ty w mordę. Okej. Nikogo nie ma? Nie ma. Nie, nigdzie się nie ruszaj. Tu. No. Wyłącz. Okej. A jakbym ten podgłosił to na maksa, tą grę, to byście mnie w ogóle nie słyszeli. Bym musiał się drzeć. To bym musiał się drzeć, ale się nie drę. No. Głośno mam. Ale aż tak głośno nie mam, żebyście mnie nie słyszeli. Musicie mnie słyszeć przecież. Co ja komentuję? Co ja mówię, co ja myślę o tej grze. Na razie jest okej. Gdzie? Tutaj masz być. Okej. Ale szkoda, że nie działa na kamerach. Klikam spację, widzicie? Czy słyszycie, nie widzicie? No. Ty jesteś tu. Kamera 012. Jesteś 11, jesteś tu. Dzwonimy. Tyle ona, czyli ten z tymi telefonami działa tak jak ze Springtrapem. Ja poproszę teraz tu. Okej. Cześć. <gasps> Okej. A widzicie, tutaj takie kabelki są. Czerwony, czarny i żółty. Do czegoś przyczepiony. Przyczepione. Podłączone do tej kamery, do tej kamery. Do tej kamery. Do tej kamery te trzy są podłączone. I gdzieś jeszcze. To jest chyba taki pojedynczy kabel. To jest ten do trzech położony. Przyłożony. Taki pokręcony. Trochę. I pani jest tu. Pani tutaj jest czy nie ma? Jest! Hello!
Come on. 3, 4. Aha, 3, 4. A, ona jeszcze nie jest. Okej. No. No. Proszę pani, jak pani sobie ze mną... Aha, okej. Zepsuła. God damn it. Gdzie pani jest? To się naprawi! To się naprawi! Halo? Pani... Pani Cindy? Au. To jest coś Cindy? Chyba Cindy. Bo jak jest różowa. To jest ona ma krawat? Proszę pani. A, ona ma mózgę. Tak, Cindy to jest. Pani jest tu. Jak pani tutaj ładnie wygląda. Ale pani ma jakieś dziwne łuski. No. Fuck. Fucking shit. Teraz, a co on pije? That test. That test. What? That test. Okej. Okay. I też tutaj walnę. No dawać mi tutaj złoto wbijać. Gdzie? Aha. Dzwonić. Ciekawe, jak będzie w piątej nocy. Ha, pani jest tu. I pani jest tutaj! Zaraz, chwilkę. No, ona się przemieszcza do nas. <laughs> Okej, przemieszcza się. Bliżej. Niech pani tutaj pójdzie. Czy nie? Będzie tu? A, tutaj. Tutaj. Tutaj mówię. To jest pani... Dobra, czyli pani biega tak. Tu, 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 tu. A, czyli prosto pani biega. Prawdopodobnie. Gdzie pani idzie, jak tutaj zaraz będzie szósta. Dlaczego Napoleon sprzedaje Louvre? Jest! Uhu, pierwsza noc. Udało się pierwszą noc przejść. Chyba czas na minigierkę. Tak jest, minigierka.
Szybko. Jesteśmy panu małpką. Dobra, WASD się chodzi. A czy się robi spację? A, czyli... O, myszka zniknęła. Wow, ale fajnie. Taki fan... A ciekawe, co robi spacja. Boże, nie walę tak. A klucz jak się zdobywa, tak? A nie, okej, samo się. Teraz tutaj jest 1989? What? Ciekawe, co jest Candy? Pan Candy! Może zwiedzimy to? Boże, co to za dźwięk jakiś? A tutaj to jest jakaś scena. Gdzie? Tu, w prawo idziemy. Za co zwiedzimy sobie? Okej, jest ten, jest tutaj taka jakby, to jest taki jakby kuchnia. A to jest pewnie Blade. Blade, Black, Black, już nie wiem, ale coś na B, chyba właśnie Blake. Blake, whatever. No, oczywiście link do pobrania będzie w opisie. A co tutaj jest? O co tutaj jest? O, a co to oznacza? Cindy jest ok, Candy jest ok, mamka nie ok. Lol. V2, V2, V2 wszędzie. What? Okej. Dobra, idziemy. God damn it. Aha. Okej. Albo może jedną noc. Dobra, jedną. W drugim odcinku będą drugie części. Więc subskrybujcie, łapkujcie. Albo nie. Dobra, trudno. To no, druga noc. Bo myślałem, że mi wywali ten, bo myślałem, że mi to menu wywali ten, do pulpitu, tak jak było w pierwszej części. Widzieliście, prawda? Prawda? Jeden z animatroników.
Aha. A, czyli musimy słuchać. Okej, dzięki. Czyli musimy słuchać, czy gdzieś jakiś animatronik nie stuka w wentylację. O. A tu, o. I? Tu jest małpa. Ej. Mama, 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 mama. Tak, i to jest małpka. Małpka. To ja cię tutaj do 14 wezmę. I w tej nocy chyba się na stałe te telefony wyłączają. Bo oglądałem u Elevena i właśnie mu się to wyłączy ten. Ona wyłączyła mu telefon. Na zawsze. Że nie było takie to czerwone. Wypadł małpa! A, no tutaj. Ale to chyba też będzie proste. Że mu wyłączyła telefon i może nie mógł go odgonić, ale jakoś mu się udało wytrwać. Proszę pani, niech się pani ze mną nie bawi. Dziękuję. Candy, uratuj nas. Fuck. Niech pani idzie tu, dobrze? Dobrze. No to niech pani idzie. Jak panią proszę? Jak panią... Gdzie pani? No naprawdę, proszę pani, proszę się ze mną nie bawić. Proszę się ze mną nie bawić. Nie, no. Mały włos. Słychać coś? Słychać, gdzie jest? To jest. Do widzenia. A panią poproszę tutaj. Panią poproszę tutaj. Panią poproszę tutaj. To gdzie pani jest? Proszę się mną nie bawić w kotka i myszkę, dobrze? Pani jest kotem, a ja jestem myszką. Prawda? Prawda. Nie patrzcie tak na mnie. No panie małpo. Nie, no to jest małpa. Najwyraźniej to jest małpa. Z tej minigry widzieliśmy takie szelki. Szalki. Widzieliście zielone szelki na tej małpie. No to jest małpa i tyle. Chyba żaden jumpscare nam mi nie wyskoczy. Dobra, mam już drugą AM.
Ty. Panią tu poproszę. Czy słyszy pani? Okej, jest. Chyba nam się uda bez żadnych problemów. Ale panią tutaj chcę poprosić. Tu. Nie, tu, tu. Okej. Będę sprawdzić, czy tutaj nic nie idzie. Pani jest na kamerze 14. To i dobrze. Pu, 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 gdzie pani jest na kamerze 15, a ja panią proszę na kamerę 14. Czego pani się mnie nie słucha? Jak panią proszę, to panią będę prosić, tak? Tak. Tak? Okej, tak? Tak. Będzie się mnie pani słuchać? Pani zostanie tu? Chyba mnie nie posłuchała. Zbyt dobrze. A jeszcze tu, okej. Proszę małpo. A ja chcę pani, żeby tutaj... Nie! Uff. Okej, jeszcze 2 godzinki. Czwarta, piąta, no, 2 godzinki. Pani niech tu będzie. I proszę kończyć to noc. Dun, dun, dun. Halo. A gdzie pani jest? Pani Cindy, tak? Tak. <laughs> Pani Cindy. O w mordę! O w mordę, o w mordę, o w mordę. Tak, tak. Proszę szybko.
Kuźde! No i poszła ze mną, przeleciała się. Jeśli tutaj teraz będzie ta małpa, to już po mnie. Ale zaraz, to jest tak samo, jak było u Elevena. Też małpa, też ona tutaj zepsuła. Tutaj? Ej, no. Ona tutaj zepsuła! Fa! O się! O Jezu! Co? Przecież ta małpa nie miała połowy głowy! Ona nie miała połowy głowy! Połowy głowy, ale się to fajnie zrymowało. What the fuck? Nie, no ja nie wierzę. Jump Scares Edition, normalnie, what the fuck? Dobra, na końcu subskrybujcie, łapkujcie, piszcie w komentarzu, czy wam się to spodobało i będzie właśnie w opisie link do pobrania tej gry. Do widzenia.